Dżem Growy Przygód Reksia, część ostatnia w poprzednim odcinku.
B, pół, pół.
Dziś ogrywamy ostatnie dwie gry. Kreton La Resistance by HappyOrange. Już fajne animacyjki. O, można na padzie grać. O, a to fajny bajer. Dobra, gramy. Dziennik pokładowy. Czyli jesteśmy kretonami, którzy znaleźli się w dziewiętnastym wieku. I blub zwiał.
Maldurf, jeśli chcemy ruszyć, potrzebny będzie nam plan. A, no tak, faktycznie. Um, to może Kreti? Nie chcesz się przejść i pomóc? A dlaczego on, a nie ja? To ja tu jestem od majsterkowania. Lepiej wiem, czego potrzebuję. Bo nie ma czasu do stracenia, a przez jego animację z dykty jesteśmy w stanie go trochę oszczędzić. Ach, ma sens. Dobra, Kreti, znajdź mi pilnik. Bez niego stąd nie wyjdziemy.
Macie mało czasu, nie ma kiedy robić animacji, bierzecie Kretiego, zrobione. To jest kret do zadań specjalnych. U, podoba mi się, że słychać dźwięki z czerwonego młynka.
Ty, Kreti, pytanie mam. Co byś zrobił, gdyby się okazało, że twoja siorka obala reżim kosmitom?
Zdumiony Kreti nie wiedział, jak odpowiedzieć, bowiem nie posiadał rodzeństwa.
Aha. No, może by faktycznie tak poczekać na ratunek Kretesa? Za czasów jaja działało.
Odbicie w lustrze mi się podoba. A jeszcze bardziej mi się podoba, że Kreti ma twarz z dwóch stron. Niesamowicie wszechstronny.
Z dziwnych przyczyn wszystkie zawory pod prysznicem zostały usunięte. Kreti postanowił wziąć się za szukanie zaworu.
Ku zaskoczeniu fanów klozetowego humoru zawór był położony na spłuczce. Kreti wziął zawór ze sobą. Zawór nie pasował w tym otworze. Zawór nie pasował w tym otworze. Zawór nie pasował w tym otworze. Zawór pasował jak ulał. Teraz można było bez problemu wziąć ciepły prysznic.
Bardzo praktyczne, tylko żeby nie rozmógł. Czyżby symbol ryżokitowców? Oj, odbicie w kałuży jest. To też fajny szczególik. Faktycznie bardzo pasuje ta muzyka z Miasta Sekretów. W sumie trochę niedoceniona wcześniej. dwa, zero, trzy, zero. Sprytne.
Po wielu przypychankach Kreti zdobył schowany w celi więziennej pilnie strzeżony pilnik.
Bardzo pilnie strzeżony pilnik.
O, znalazłeś pilnik. Dobra, panowie, dajcie mi trochę czasu i za chwilę zbuduję nam coś, co pomoże wyjść z tego pudła. Jestem przekonany, że nie zajmie mi to dłużej niż pięć minut. O, wiesz co, Jean-Paul? Szanuję twój nakład pracy i że zrobiłeś to tylko za pomocą pilnika, ale... Odkurzacz? No co, pilnikiem to tylko tyle mogłem zrobić. Nie narzekaj już.
To by w sumie wyjaśniało, czemu pilnik był marki Brosz, pomyślał zmieszany zaistniałą sytuacją Kreti.
Nie mam bladego pojęcia, jak to pomoże, no ale mam nadzieję, że zadziała. No oczywiście, tylko rzuć okiem na to cacko, jak podłączę je do prądu. Patera. Co się dzieje? To tylko chwilę tak pohałasuję i za chwilę będzie...
Niemożliwe. To przecież...
No.
Bardzo dobre zakończenie. Gierka dosyć krótka, ale jeśli chodzi o klimat i styl, to chyba moja ulubiona z dotychczasowych. Wypalanie mapy dwa autorstwa Vexa.
Dobrze. Kliknij może w jakimś miejscu kartki i zobacz, co się stanie.
No to co, wypalamy. Na pewno nic złego się nie wydarzy.
No ładnie.
Twenty minutes later.
Nie mam pojęcia, co się dzieje.
Hmm, coś nowego.
O, jest dobry music. O, to sobie jeszcze w Sapera zagram. Czemu nie? Dawno nie grałem w Sapera, ale jakoś wymęczyłem.
O, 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 jo, o, ojoj. Wypaliłeś dziurę w mapie. Ojoj, joj. Wypaliłeś dziurę w mapie.
Ależ tak właśnie myślę. Dobra, tu jest jeszcze taki tutorial, który ja oczywiście zrobię na końcu. I on nam ładnie pokazuje, jak w ogóle działają te mechanizmy. Podsumowując, gierka równie intrygująca, co frustrująca. Potem sobie jeszcze raz zagram w nią samemu. Jest tu jeszcze jedno ukryte zakończenie, którego nie widziałem. Ale nie będę wam go pokazywał, bo Nie ma tak dobrze.
Zrób se sam. Co rąk nie masz do roboty, tylko czekasz na gotowe?
No i to już koniec tej serii. Zagraliśmy we wszystkie jedenaście gier z growego dżemu Przygód Reksia. I tutaj bardzo gratuluję wszystkim uczestnikom. Każdy stworzył coś swojego, trochę innego, na swój sposób wyjątkowego. No i możemy się spodziewać, że przynajmniej z części tych projektów powstaną bardziej rozbudowane produkcje. A więc brawa za inicjatywę, oby do następnej edycji i widzimy się na Kreteskonie.